Słuchajcie, to co dzieje się w tej chwili w służbach specjalnych w czasach rządów Donalda Tuska woła o pomstę do nieba.
Wiceszef S K W pułkownik Krzysztof Dusza to także postać symboliczna dla polityki resetu z putinowską Rosją. To on był jednym z głównych negocjatorów skandalicznej umowy o współpracy między Polską Służbą Kontrwywiadu Wojskowego a Rosyjską Federalną Służbą Bezpieczeństwa.
Nie mamy już kontrwywiadu wojskowego, tylko mamy polityczną policję, która zajmuje się walką z opozycją bądź z osobami, których Donald Tusk, no mówiąc wprost, nie lubi. Czy tak powinno być? Oczywiście, że nie powinno tak być. S K W to jest formacja, która ma zajmować się kontrwywiadowczą osłoną Wojska Polskiego, ale również zwalczać przestępczość w Wojsku Polskim. Czy słyszeliście w ostatnich dwóch latach o jakimkolwiek sukcesie w tej kwestii?
Niczego nie zrezygnuje, z niczego się nie wytłumaczy, będzie bredził te swoje historie w kolejnych raportach.
No oczywiście, że nie. Natomiast słyszeliście o wielu innych sprawach, na przykład takich jak odebranie poświadczenia bezpieczeństwa Sławomirowi Cenckiewiczowi, czy odebranie poświadczenia premierowi Mariuszowi Błaszczakowi. Dzisiaj głośno zrobiło się o sprawie pana profesora Sławomira Cenckiewicza ze względu na artykuł, który pojawił się w Rzeczpospolitej, a który ujawnia szczegóły powodów odebrania poświadczenia panu profesorowi Sławomirowi Cenckiewiczowi. Ale cofnijmy się trochę i przypomnijmy, jak ta cała sprawa się zaczęła i o co w niej tak naprawdę chodziło. Któregoś dnia, było to zdaje się około rok temu, służby specjalne, żandarmeria wpadły do mieszkania pana Sławomira Cenckiewicza po to, żeby poinformować go, że ma odebrane poświadczenie bezpieczeństwa. Trzeba zauważyć, że nie jest to normalna procedura, że wysyła się umundurowanych żołnierzy żandarmerii po to, żeby dostarczyli decyzję, jaką jest odebranie poświadczenia bezpieczeństwa. Pan profesor Sławomir Cenckiewicz zapowiedział odwołanie się od tej decyzji, no i oczywiście takie odwołanie najpierw do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, a później do sądu skierował. No bo taka jest procedura. Chyba nie jesteście zdziwieni, że pierwsza decyzja Kancelarii Prezesa Rady Ministrów była taka, że decyzja o odebraniu poświadczenia panu profesorowi Sławomirowi Cenckiewiczowi jest utrzymana. Natomiast pan profesor Sławomir Cenckiewicz poszedł z tą sprawą do sądu administracyjnego i w sądzie administracyjnym wygrał. Mówiąc wprost, sąd nakazał przywrócenie poświadczeń panu profesorowi Cenckiewiczowi, a w zasadzie tak naprawdę to nawet nie musiał nic nakazywać, ponieważ te poświadczenia zostały przywrócone z automatu. Decyzja S K W, podtrzymanie tej decyzji przez pana premiera zostały z mocy prawa wygaszone, a pan profesor Sławomir Cenckiewicz w dalszym ciągu posiada poświadczenia bezpieczeństwa. Taka jest interpretacja wielu prawników. Wynika to wprost z przepisów dotyczących postępowania przed sądami administracyjnymi.
Ale co się okazało? Okazało się, że decyzja sądu dla Tuska, dla Siemoniaka czy dla upolitycznionych funkcjonariuszy S K W tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Twierdzą oni, że mimo że jest decyzja sądu, to oni wiedzą lepiej i pan profesor Sławomir Cenckiewicz nie ma dostępu do informacji niejawnych. To jest oczywiście kłamstwo, to jest oczywiście jawne łamanie prawa.
Będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
W międzyczasie pan profesor Sławomir Cenckiewicz zostaje szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, czyli jest odpowiedzialny za prowadzenie zadań związanych z, z, ze zwierzchnictwem nad siłami zbrojnymi, które w Konstytucji zapisane są panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Jak wynika z ostatniego spotkania chociażby pana prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem, to pan Sławomir Cenckiewicz, pan profesor, ma być osobą odpowiedzialna, odpowiedzialną za proces zwiększania liczebności wojsk amerykańskich w Polsce, co zapowiedział pan prezydent Trump. Czyli dla pana prezydenta Trumpa, dla głowy najpotężniejszego państwa na świecie, pan profesor Sławomir Cenckiewicz jest wiarygodnym partnerem. Nie jest on wiarygodnym partnerem dla Donalda Tuska, ale nie wynika to z obiektywnych przesłanek, tylko to wynika po prostu z niechęci Donalda Tuska do pana profesora Sławomira Cenckiewicza, no bo to pan profesor Sławomir Cenckiewicz obnażył i opisał zarówno w książce Zgoda, jak i w filmie serialu Reset związki Donalda Tuska ze stroną rosyjską, ten proces, który w tej chwili nazywany jest resetem, kiedy to Donald Tusk nazywał Putina swoim człowiekiem w Moskwie, kiedy to Putin nazywał Tuska swoim człowiekiem w Warszawie, kiedy to S K W współpracowała z rosyjską F S B, a Donald Tusk miał mówić, że postara się, żeby nikt nie sypał piachu w tryby tej odnowionej polsko-rosyjskiej współpracy. Tak było doskonale, to pamiętacie. Notabene te osoby, które były odpowiedzialne za reset z Rosją, wróciły w tej chwili do S K W, tak jakby chociażby pan pułkownik Dusza, który jest zastępcą szefa służby kontrwywiadu wojskowego, czyli generała Jarosława Stróżyka, również bohatera filmu Reset, jak i książki Zgoda. No i czemu tu się dziwić, że takie osoby zrobią w tej chwili wszystko, żeby utrudnić życie, utrudnić pracę panu profesorowi Sławomirowi Cenckiewiczowi. <clears throat> Ale słuchajcie, decyzja sądu to jest jedno, oczywiście bezprawnie nie jest wykonywana przez rząd. Natomiast dzisiejsza Rzeczpospolita opisała, według jakich przesłanek ta, te poświadczenia rzekomo zostały panu profesorowi Sławomirowi Cenckiewiczowi odebrane. No i okazało się, że pan profesor Sławomir Cenckiewicz wykupywał receptę w aptece i nie zidentyfikował leków, które wykupywał jako leki, które powinien wykazać w ankiecie bezpieczeństwa. Nie został o to odpytany przez S K W, nie został w tej materii przesłuchany, jego argumenty nie zostały wzięte pod uwagę, tylko z automatu poświadczenie zostało mu odebrane. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, bo służby specjalne no, współpracują z wieloma obywatelami, którzy chcą posiadać takie poświadczenia.
I może się okazać, że jeśli podpadniecie generałowi Stróżykowi albo pułkownikowi Duszy, no to nie wiem, odbiorą wam poświadczenie za wykupienie na przykład leków na serce, bo uznają, że takie rzeczy powinieneś wykazywać w ankiecie, a jeśli ich nie wykazujesz, to oszukujesz organy państwa polskiego, w tym służby specjalne, i nie zasługujesz na to, żeby mieć dostęp do informacji niejawnych. No brzmi jak absurd, prawda? A to jest rzeczywistość, rzeczywistość w państwie Donalda Tuska. No i słuchajcie, kolejna sprawa, pan premier Mariusz Błaszczak, który otrzymał zarzuty w sprawie linii Wisły. Tą sprawę na pewno znacie. Chodziło o to, że pierwszy rząd Donalda Tuska zakładał realną obronę Polski dopiero na linii Wisły. Otrzymał wyssane z palca zarzuty, ponieważ sam prokurator, który tą sprawę prowadzi, notabene upolityczniony prokurator działający w stowarzyszeniu Lex Super Omnia, który w internecie narzekał na rządy Prawa i Sprawiedliwości, sam na konferencji przyznał, że minister obrony narodowej miał prawo odtajnić te dokumenty, no ale nie w tych okolicznościach. A gdzie te okoliczności są opisane, to wie chyba tylko prokurator Maksjan. No i te zarzuty zostały postawione. Pan profesor Cenckiewicz zresztą też w tej sprawie ma zarzuty, co jest już totalnym absurdem. Cała sprawa jest absurdem, ale to jest największy absurd w tej całej fali różnego rodzaju absurdów. No i teraz okazało się, że S K W, A B W odebrały panu premierowi Błaszczakowi poświadczenia dostępu do informacji niejawnych ze względu na to, że otrzymał zarzuty i może być źródłem szantażu. W tejże decyzji, którą otrzymał pan premier Błaszczak, zapisano, że nie było w ogóle sensu z panem premierem Błaszczakiem rozmawiać, ponieważ to by i tak nic nie dało. Rozumiecie? Tak działają służby specjalne w państwie Donalda Tuska. To jest, słuchajcie, totalny upadek reputacji tych niezwykle istotnych służb, które dbają o nasze bezpieczeństwo, dbają o bezpieczeństwo wszystkich żołnierzy. Wyobraźcie sobie, czy ktokolwiek teraz będzie chciał zaufać tym służbom specjalnym, powierzyć im swoje największe tajemnice, powierzyć im na przykład źródła swoich dochodów, oszczędności, rzeczy dotyczące życia prywatnego, bo takie rzeczy trzeba wykazywać w ankiecie bezpieczeństwa osobowego, które później trafiają w ręce takich upolitycznionych funkcjonariuszy, którzy mogą zrobić z tymi informacjami cokolwiek tylko chcą, co zresztą było widać doskonale w kampanii prezydenckiej, kiedy to no właśnie te służby specjalne przekazały do zaprzyjaźnionych prorządowych mediów szczegóły dotyczące życia pana prezydenta Karola Nawrockiego, nadały temu odpowiednią narrację i rozpętały wielką burzę związaną z kawalerką dwudziestoośmiometrową. Przez około miesiąc w Polsce o niczym innym się nie mówiło, tylko o tym mieszkaniu. Słuchajcie, służby specjalne są niezwykle istotne do tego, żeby utrzymać Polskę na odpowiednim poziomie bezpieczeństwa, ale niestety za czasów rządu Donalda Tuska stały się one policją polityczną, działającą na zlecenie, na życzenie i na rozkaz Donalda Tuska. I z prawdziwą działalnością służb specjalnych niestety to nie ma nic wspólnego.